Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki. Jak co środę rozmawiamy z doktorem Zbigniewem Dylewskim. Kto nie zna jeszcze pana doktora, to zapraszamy na kanał pod nazwą doktor Zbigniew Dylewski. Zbigniew Dylewski. Trochę geopolityki, trochę świata. Biznesmen, wykładowca, a dzisiaj troszkę luźniej, bo będziemy rozmawiać o kim? O Makau i Hongkongu, jak się uda zdążyć. W ogóle cześć.
No, witam Państwa, witam Ciebie bardzo serdecznie.
Dobrze, więc co? Zaczynamy od Makau, bo to jakiś ewenement bardzo śmieszny, tam rodzynek w tej azjatyckim torcie, przybudówka Chin, a jednak trochę europejska, bo tutaj mamy gdzieś te powiązania <laughs> z Portugalią. Przypomnijmy tam, że w 1999 roku Portugalia przekazała jakby tą autonomię Chinom i tam nadal trwa proces przeistaczania się w część Chin, a w tym momencie to państwo miasto takie można, enklawa, tak jak wspomniałem, 600 tysięcy ludzi, a mamy tam swoją walutę, swój rząd, swoją policję bodajże, ale też tam Chiny wprowadzają, to zmieniają, więc to no, bardzo ciekawe z tej perspektywy.
Zauważ, że Makau, znaczy ja tak przypomnę, to była bardzo długa kolonia portugalska. Tak de facto to była kolonia. I to jest jakby po pierwsze. Po drugie, z tego co wiem, to jest tam, co mnie też dziwi, ale z tego co wiem, to jest tam sporo pozostałości portugalskich. I oni te pozostałości, ja nie wiem, jakie jest twoje wrażenie, ale jak patrzę na Makau, na dane o Makau, to widzę, że ślady i budowle są jakby pod opieką ich szczególną. Gdzieś im się wdało, to co ty wspomniałeś, kolor zielony we flagę, czego tak naprawdę nikt za bardzo nie rozumie, skąd się ten kolor zielony się wziął. Ale jeszcze na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę. Powiedziałeś, że jest to państwo 600 tysięcy ludności. Ja tylko przypomnę, że to 600 tysięcy ludności jest na malutkiej w sumie wysepce, która ma powierzchnię naszego miasta powiatowego Włoszczowej, która liczy 20 tysięcy. Więc mamy jakby wyobrażenie tego polskiego wymiaru i z drugiej strony to ten wymiar miasta Makau.
To tak, jakby mógł uzupełnić.
Tak, bardzo ciekawe jest to, że, bo może też sobie nikt nie zdaje sprawy, jak blisko są Chiny w ogóle kontynentalne od Makau. Przepraszam, tu gdzieś telefon. Bo dzieli ich powiedzmy 500 metrów, może kilometr przez zatokę i jak gdy jesteśmy w Makau, to widzimy już te wieżowce rozległe z sąsiednich Chin. Ale to nie w wielkości, powiedzmy, powierzchniowej tkwi siła Makau, <laughs> tylko w kasynach, bo tam mamy jedyne miejsce w Chinach, gdzie możemy legalnie zagrać, gdzie Chińczycy mogą legalnie uprawiać hazard, a przypomnijmy, że Chińczycy są nałogowymi hazardzistami i oni po prostu tutaj jakichś jednorękich bandytów, gry karciane, w ogóle no szaleństwo tam, co się tam dzieje, co można opisać. No, wyścigi konne to bardziej Hongkong, ale no zresztą, żeby uzmysłowić, jak to jest potężny biznes, obroty w zeszłym roku w Makau były siedmiokrotnie większe niż w Las Vegas.
Mhm.
Siedmiokrotnie większe niż w Las Vegas. To już jest naprawdę stolica, no, światowego hazardu, <laughs> jakby nie patrzeć.
To prawda. Ja pamiętam, że kiedyś jeszcze to mówiło się nawet, że jest dziesięciokrotne Las Vegas. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na pewną rzecz, którą pewnie to jakby byłeś tam i to ty to widzisz, ale ujście rzeki Żółtej w Chinach to jest w sumie najważniejsza rzeka z tymi wszystkimi odgałęzieniami. To jest jak autostrada, tylko na wodzie. I ta żółta rzeka łączy tą całą prowincję Guangzhou. I na ujściu żółtej rzeki masz z jednej strony, tak jak patrzysz na to ujście, jakbyś miał przed oczami, to masz po lewej stronie Makau, to malutkie, a po prawej stronie Hongkong. I są to takie miejsca, które bym powiedział, a później jeszcze za Hongkongiem po lewej stronie masz Shenzhen, czyli to miasto, które ma być taką przyszłością, mówi się o 100 milionach, że będzie liczyło, więc tą przyszłością Chin. I zwracam uwagę, bo to położenie jest bardzo szczególne. Szczególne dlatego, że zamyka, czyli Hongkong, szczególnie Hongkong, ale Makau też, stanowi taką strefę, jakby chcesz handlować, to musisz żółtą rzeką coś wywieźć, wypłynąć. Drugim takim miejscem jest Singapur, który zamyka, gdzie też nie możesz z Azji wypłynąć, jak nie przepłyniesz koło Singapuru. Ale ta pierwsza tutaj Ten pierwszy punkt zaczepienia to jest Hongkong. I on jakby w sposób naturalny urasta na takiego kontrolującego tą całą żółtą rzekę i wszystko, co tam powstanie. To tak, pardon, mówię tak na marginesie, nie, żeby zrozumieć. Ale słyszałem, że w Makau jest bardzo dużo zabudowy, że tam praktycznie nawet lotnisko jest, ale to jest tak zrobione gigantyczne widowisko jakby zabudowane.
Tak. Tak. Ogólnie z tego, co rozmawiałem z paroma osobami, którzy tam byli, powiedzmy, w Makau, to oni raczej obierają kierunek, że lądują w Hongkongu i poduszkowcami, bo to jest 60 kilometrów bodajże, płyną, ale to żeby wyobrazić sobie, jakie są to poduszkowce, to są takie turbojety, gdzie tam naprawdę z prędkością 60-70 kilometrów zapina się pasy w środku i płynie się naprawdę bardzo szybko. I oni się tam między sobą poruszają. A propos powierzchni właśnie jeszcze Makau przypomniało mi się, oni cały czas tam odzyskują ziemię z morza i cały czas terytorium Makau się powiększa i nawet te ostatnie 20 kasyn, które są postawione przez ostatnie 20 lat, właśnie jest na terenach tych odzyskanych morzu.
Mhm.
Bo właśnie z kasynami ciekawy jest też temat, że przez 70 lat bodajże niejaki Stanley Ho miał wyłączność na kasyna. On miał tam 19 kasyn. Najbogatszy człowiek w Makau, jeden z najbogatszych na świecie, on był chyba tam no, bardzo wysoko w tej top 100. On tam miał naprawdę wszystko. To 19 kasyn plus jeszcze jakieś lotniska, sam drukował pieniądze, banki i tak dalej. No po prostu facet no, nieprzeciętny. Dodam tylko, że z domieszką korzeń <laughs> krwi żydowskiej, bo on tam potomkiem też Holendrów i tak dalej gdzieś tam się mieszały, więc miał naprawdę głowę do interesów, za co naprawdę szacunek. Zmarł chyba ze 3 lata temu, czy 4, w wieku 98 lat. Ale a propos tych właśnie kasyn, ja byłem jako tutaj pokerzysta, taki powiedzmy stricte nie na pieniądze, ale <laughs> rozrywkowo gdzieś w turniejach występuję, gram sobie, więc musiałem spróbować. Ich odmiana pokera jest naprawdę dziwna, więc skończyłem na jednorękich bandytach, ale byłem w największym kasynie na świecie bodajże, w Wenecji.
Aha.
I to dopiero robi wrażenie. To jak zawsze opisywałem znajomym, że jak wyjeżdżałem busikiem, żeśmy wyjeżdżali z tego kasyna, to około 30 minut żeśmy go objeżdżali, żeby wyjechać na autostradę. A sama ta Wenecja stąd wzięła nazwę, że oni na dole mają te wszystkie stoły, tak dalej, tych jednorękich bandytów, a na pierwszym piętrze, czy nawet tam trzecim, nie wiem jak to nazwać nawet, jest odwzorowana jeden do jednego Wenecja. <laughs> Oni skopiowali te budynki z kanałami <laughs> Z kanałami w ogóle z wodą. Gdzieś tam Chińczyk na akordeonie gra, łódką można się przepłynąć. No po prostu przepiękne. Może wrzucę tutaj zdjęcie, żeby pokazać, bo nawet sufit zrobili z odwzorowaniem nieba, podświetlany, naprawdę czuję się jakbyśmy byli w Wenecji.
Wiesz co, moją uwagę zwróciło to, że często opisy tych kasyn, bo pamiętajmy, to jest cały czas powierzchnia włoszczowy. To jest 100 parę kilometrów kwadratowych, więc to jest bardzo mały obszar. I na tej powierzchni włoszczowej zbudowane są te wszystkie kasyna. I to, co jakby w opisach dla mnie było, ja nie byłem nigdy w Makau, tylko to, co jakby widziałem, to opisy są bardzo często jak w Disneylandzie, że to jest gigantyczna skala tego, praktycznie z tej wyspy się nie wychodzi. No i druga rzecz, jak tam byłeś, to z tego, co ja słyszałem, to ceny są bardzo wysokie, bo tam się jedzie na dzień, dwa, góra, a jak nocować trzeba, to się płaci za hotel, natomiast tam się nie robi pobytów po tydzień, 2 tygodnie, tylko się jedzie na grę. I z tego, co wiem, to jest to dosyć droga impreza właśnie z tego względu. Chociaż sama obsługa wcale nie zarabia dużo.
I tu cię zaskoczę, wrócimy właśnie do zarobków obsługi, ale żeby jeszcze wyobrazić sobie skalę tych hoteli, jaki tam jest przepych i rozmach, to tutaj ten przewodnik nam opowiadał, ja to jeszcze sobie sprawdzałem, że na przykład w hotelu Grand Imperial mamy ścieżkę wyłożoną złotem, sztabkami złota, około 30 milionów dolarów wartą. To jest jakiś po prostu niewyobrażalny. W innym hotelu jest sztuczna plaża ze sztucznymi falami, na których można surfować.
Mhm.
Przecież to jest no, rozmach totalny. A teraz wracając właśnie do tego, co mówiłeś, właśnie w drugą stronę rozmawiałem tam właśnie z jednym z tubylców, że tak powiem, i oni znowu mówili, że u nich mają problem z edukacją, bo wszyscy kończą szkołę jak najszybciej, bo chcą pracować w kasynie. I u nich tak dobrze się zarabia, że nie opłaci się po prostu studiować, bo po studiach zarabia się dużo mniej niż ktoś, kto pracuje w kasynie. I teraz właśnie mają różne tam dopłaty właśnie na start, zachęcają jakimiś mieszkaniami właśnie mieszkańców Makau, żeby tylko studiowali, bo tak to oni tych właśnie, te szkoły wyższe z roku na rok tracą coraz więcej studentów.
Aha.
Dobra, ale czy pytałeś ich, ile zarabiają de facto, żeby porównać to z jakimś, właśnie dlatego, że ja powiem tak, słyszałem o jednej rzeczy, że hotele są bardzo drogie, natomiast zarobki są całkiem przeciętne, że to nie jest wcale wywindowane specjalnie z tego względu, czyli jakby biorą właściciele nieruchomości, właściciele biznesów, natomiast nie spływa to wcale na tych, którzy są tam pracownikami.
Nie, nie.
To, co ja słyszałem z tego, co wyczytałem jakby zapoznając się z tymi źródłami. I jeszcze jedna rzecz. Czy wiesz, że to miasto przeżyło w którymś momencie kompletną klapę? Czy
Tak, tak. Przed kasynami tam była bardzo duża bieda, z tego co słyszałem.
nie o tym mówię. To jest to też, ale chciałem zwrócić uwagę na to, że jak przyszła pandemia koronawirusa, bardzo zmalało to wszystko. To było tak dramatycznie, to był taki spadek, ludzie nie przyjeżdżali, bali się i wtedy to miasto żyjące przeżyło nieprawdopodobny spadek, bo tam jest bardzo dużo, ale oni w sumie przyjeżdżają z zagranicy. Nie? I tak jak mówię, przyjeżdżają na dzień, dwa, trzy dni. Z tego, co ja słyszałem przynajmniej, to tak to się odbywa.
Mhm. Bardzo
Samochody jeżdżą?
<laughs> Raczej właśnie z ruchem zauważyłem, że więcej jest pociągów.
Nie ma miejsca.
No mamy ten najdłuższy most, albo najdłuższy most chyba na świecie. Nie wiem, czy coś teraz pobiło ten most 55 kilometrów. Najdłuższy most nad jakąś wodą, <laughs> nad morzem.
Mhm.
Więc mamy tam. Ogólnie zauważyłem, że właśnie bardziej autobusami ludzie się poruszają i to jest tak małe, że właśnie można to obejść. Pieszo żeśmy robili wędrówki, więc to nie jest tak duże. Aczkolwiek co do, jak już tutaj mówiłem, że te zarobki może tam są rozchwiane w ten sposób, nie wiem, ile zarabiają, ale jak mamy tutaj PKB per capita w Makau, to jest 104 961 tysiąca, 104 961 dolarów w 2023 roku, gdzie w Polsce było 51. Więc niby tam jest bardzo,
Mhm. Mówisz o. Mhm.
bardzo dużo, ale nie widać tego. Bloki są zaniedbane. Szczerze powiem, że u nas osiedla te biedniejsze lepiej wyglądały niż powiedzmy ich te kamienice na Starym Mieście. Ja wiem, że tam jest klimat morski, może to szybciej się niszczy, ale no poza tymi właśnie gmachami tych kasyn, tymi zabytkami, których tam jest sporo, spuścizna tych Portugalczyków, wszystko ok, ale same takie mieszkania, no to ja nie powiedziałbym. Ja nie widziałem tego, żeby mi się lepiej żyło.
Ja tylko cię zapytam, a kto będzie mieszkał na Makau, tak na logikę, czy ci, którzy pracują, to są miejscowi? To, że uzyskujesz bardzo wysokie PKB per capita, mówię o realnym PKB per capita, bo ty pewnie masz realne na myśli, to uzyskujemy dzieląc przez liczbę mieszkańców, ale tych mieszkańców, których stać na to zamieszkanie, jest tak naprawdę niewiele, stąd uzyskujemy tą bardzo wysoką liczbę.
Mhm. Mhm. Tak.
Jak popatrzysz na przykład na sąsiedni, jak mówisz o tym moście, to sądzę, że mówisz o moście przez poprzek rzeki Żółtej.
Z Hongkong.
No, on tak częściowo prowadzi i w zatoce i później się jakby schodzi pod wodę. Tak przynajmniej ja widzę z
Tak. I tunelem.
Google'a, jakby studiuję, jak tak spojrzę na to.
Mhm.
Bo to jest bardzo ciekawy obszar, to ujście rzeki Żółtej. I jak popatrzysz sobie na przykład na Hongkong, to w Hongkongu już masz tam rzędu 60 paru tysięcy. Nie? Czyli takie bardzo bardziej takie realne te wartości, jak mówisz. Z kolei jak popatrzysz na Singapur, to jest też ciekawe, że zauważ, że Hongkong jest rozwinięty gospodarczo, tylko jak popatrzysz na ten Hongkong, to ja mam wrażenie, że pod chińskim panowaniem, ja jestem za Chinami, żeby dobrze zrozumieć, ale czytam też dane i mam wrażenie, że pod Chinami on tak prawdę powiedziawszy trochę gospodarczo więdnie. Byłeś w Hongkongu, czy nie?
Tak. Tak, byłem w Hongkongu i kurczę, no w Hongkongu to mam mieszane uczucia, bo według mnie to jest jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. No połączenie tej infrastruktury, tych wieżowców po 40-50 pięter mieszkalnych dodam i to nie jest jakiś wymysł. Ja mówię, budowałem najwyższy wieżowiec, no uczestniczyłem w budowie końcówce po prawej stronie Wisły w Warszawie, Aury Sky, tam gdzie było 25 pięter i to już było szok, tak, tutaj na skalę Polski. A powiedzmy tam, ja widok z hotelu miałem bloki, gdzie nie obejmowałem wzrokiem, gdzie naliczyłem 40-45 pięter, a tam gdzieś jeszcze się pięły w górę. A obok mamy dżunglę i to dżunglę mamy taką totalną dżunglę, gdzie po prostu tam Chińczycy nie chodzą. Nikt nie chodzi na spacery, nikogo nie ma na plaży. Oni się nie lubią opalać. 28 stopni było, jak żeśmy byli w Hongkongu, woda cieplutka, a tam nikogo, tylko no nasza tam dziesiątka, tak, jak gdzieś żeśmy spacerowali. Więc czy odpowiadając na twoje pytanie, czy ja to widziałem, tą różnicę, Hongkong jest bardzo zaniedbany. Porównując to do Pekinu, jest brudniejszy, taki widać, że powiedzmy w tym Pekinie, nie wiem, czy to jest może tak ważne miasto i tam gdzieś to wszystko było odmalowane, odrestaurowane, a tutaj w Hongkongu nie było tego. Widać ten ząb czasu, że dużo rzeczy było nieremontowanych. Widać ten dobrobyt, tak? Jakieś salony Ferrari, luksusowych zegarków, co chwila jakieś sklepy i tak dalej, czy z drogą biżuterią. Widać to wszystko, aczkolwiek no, pod względem takiej, powiedzmy, czystości, odczucia samego, poza już spychamy na bok te takie krajoznawcze, widokowe sprawy, no to Pekin był lepiej utrzymany, lepiej zarządzany, można tak powiedzieć.
Ja mam wrażenie, jak patrzę na dane, same dane, że Hongkong jakby odstaje, że tam po pierwsze, zauważ, mamy dwie tradycje. Pierwsze powiedziałeś Makau, czyli to jest Portugalia, drugie mówimy Hongkong, czyli to jest Wielka Brytania, bo Wielka Brytania też przekazała swoją byłą kolonię, przekazała Chińczykom.
Tak.
I w Hongkongu mamy ruch lewostronny, to jest ta pozostałość po Brytyjczykach. Ale ja też pamiętam, jak Brytyjczycy mieli te swoje zamiary, żeby cały Hongkong przenieść gdzieś w okolice administrowane przez nich, żeby nie zachować tam. Ale niezależnie co my myślimy o tym, to jak patrzę na dane, to zwróć uwagę, że na przykład mamy, powiedziałem na początku Singapur. Singapur, jak już mówimy o realnym PKB, ma dwa razy wyższe od Hongkongu. Wiesz, to też o czymś świadczy. To znaczy, że coś tutaj nie zagrało, takie jest moje wrażenie i nie powiem, że to nie jest obszar rozwinięty, bo jest rozwinięty, ale Robert, nie wiem, czy wiesz, jak popatrzysz na wskaźnik szczęśliwości, Hongkong pomimo swojego dużego dobrobytu jest dopiero w ósmej dziesiątce krajów na świecie. Jest sporo za nami. Wiesz, jakbym powiedział, nieprawdopodobne to jest, ale coś jest nie tak z tym Hongkongiem. Może to jest oszukiwana statystyka krajów zachodnich, nie mam pojęcia, ale coś mi tam nie gra.
Tak. Ja ci przerwę tutaj i co ja jaki wniosek mogę z tego wysnuć?
Mhm.
Wydaje mi się, że koszty życia. I to jest główny czynnik, bo Hongkong jest, no jak sam pewnie wiesz, jednym z najdroższych miejsc do życia na świecie. Ja tam słyszałem od przewodnika, że na wzgórzu Wiktorii za metr domu, bo tam widok się piękny rozprzestrzenia, to jakieś horrendalne ceny. On rzucał kwotami $1 000 000 za metr. Nie wiem, czy to jest realne, nie sprawdzałem tego, ale on mówi, że no po prostu jakieś szaleństwo tam jest. I właśnie nawet to mieszkanie samo, to u nich jest czymś normalnym, że 8-10 osób mieszka w jakimś pokoiku 8-10 metrowym i ich nie stać, bo oni cały czas gonią za pieniądzem, a te koszty życia tak są wysokie. Tam jest najwięcej gwiazdek Michelin. Tam obiady też są droższe niż w Pekinie. Już samo to o tych salonach samochodów luksusowych, biżuterii, samo to mówi, że jednak to jest takie, te koszty życia no, nakręca samo przez się.
Robert, wejdę ci w słowo.
Mhm.
To jak się ma do tego ta puszcza, o której powiedziałeś?
Oni ogólnie to mają chyba w jakiejś konstytucji swojej zapisane, że 70 czy 75% jest po prostu nie do ruszenia. Nie można się tam budować i po prostu jest tylko wydzielone enklawy są i dlatego oni tak ciasno tam budują.
A,
A tutaj zjedzie się 10 metrów z drogi i już tam gdzieś nas może małpa zaatakować, tak? Bo gdzieś tam grasują. I
czyli mówisz, że to są takie parki narodowe, coś w sensie naszych parków.
tak, dokładnie. I to jest właśnie coś dla każdego, bo to są, no Hongkong to wiemy, jedne wielkie góry, no Hongkong zresztą to tam nazwa tylko jednej wioski, bo tam całość to jest 270 wysp i to jest po prostu przepiękne, więc i coś, i mamy plażę, i mamy morze, i mamy góry, i mamy bardzo dobrą infrastrukturę i urbanizację. Tam jest, no, moim zdaniem takie miejsce do życia bardzo fajne, tym bardziej, że Chińczycy nie lubią plaż, więc Europejczyk by się nam naprawdę odnalazł, ale koszty życia by nas no, po prostu zniszczyły, a o kupnie mieszkania to już można zapomnieć.
No dobra, ale ja ci powiem jeszcze z innego punktu widzenia. Jak znowuż ja tylko bazuję na literaturze i na tym, co czytam tam, to w Hongkongu pracuje się 6 razy 12. I to jest całkiem naturalne. A jak do tego dołożysz jeszcze dojazd do pracy, co często oni mówią, jest godzina dojazdu i godzina w drugą stronę, bo tyle to ponoć trwa, no to ciebie nie ma przez cały dzień w domu. Praktycznie ty nie widzisz świata tak naprawdę, tylko spędzasz czas w pracy. No to pytam, w imię czego tak gnają?
Tak.
Mówisz, że nie zarabiają dużo, więc po co to jest?
No ale nie mam pojęcia, może to jest jakaś <laughs> odgórne przekonanie, że tam będziemy, dorobimy się, będziemy szczęśliwi, bo no to już odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, dlaczego oni nie są szczęśliwi, tak? Pracują po 12 godzin i trochę tam inna jest kultura niż w Japonii, gdzie w Japonii sama praca jest szczęściem, a tu u Chińczyków jednak to dorabianie się, troszkę inna mentalność. Więc no szczerze powiem, nie wiem. Dobra, słuchaj, skończymy na dzisiaj, bo już żeśmy się zaczęli troszkę rozpędzać, ale formatu 15-20 minutowego się trzymamy. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.